Zobacz, no wczoraj były dwie dziewczynki, to dzisiaj chłopca tu postawiły z przodu.
A gdzie te karteczki? Jesteś jednak, cześć. Dzisiaj komitet śpiewania. Najważniejsza postać. Jest Magda jest? Magda jest? Chodź tutaj. Jest Magda. Jest. A dzieci do przodu chodźcie. Jak małe, najmniejsze do przodu. Agata do przodu. O, tutaj stańcie. A karteczki? To ma karteczki. Co? O tak, o tutaj, raz. Tylko, aha. To trzeba bliżej. Musimy stanąć tutaj, tak? Wszyscy. Dobra.
To dajcie, jak macie.
Jak najdalej.
Musimy się... Przestało padać.
Jeszcze do przodu, Rafał?
No ale wiesz, no nie wiadomo.
Nie, nie zmieniamy.
Jeszcze do przodu?
Nie, tu jest dobrze. Tu jest dobrze, bo to wiesz, w każdym momencie chmurka najdzie, no oczywiście.
Gdzie karteczki są? Jeszcze do przodu, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze. Takie? To ty, Marek, zaczynaj.
Dobra.
Będziemy rzucać swoje marzenia.
Nie, nie. Ale wiesz, ale...
Kasia?
Jak zacznie padać, to...
Masz jakąś chusteczkę?
No wiecie co, nie zmieścimy się wszyscy.
No troszkę jak w autobusie, może rzeczywiście, może
Słuchajcie, weszło słońce.
Patrzcie, ile ludzi jest.
Jak w autobusie to
Nie, słuchaj, już wiesz co?
Wiecie co? Patrzcie, tam jest tyle ludzi, że...
Słuchaj, Rafał, albo zejdźcie na tą stronę, skierujcie kamerę na tą stronę. Część będzie tutaj osób, a część...
Tomek, wow.
Witaj, Tomek.
Ale
Czekaj, zaraz.
A jak wy, słuchajcie, a jak wy kamerę?
Pomóc pani? Nie, nie, nie. Mogę pomóc. Ja pani
To daj, dobra, daj tak.
Możesz powiedzieć, że kampania.
Najwyżej trochę skróć go minimalnie, będzie tu.
Tak. Dobrze.
No, zaczniemy. Tak.
Tak?
Już powinno być git.
Pochodzimy trochę z tą urną. Nie, oni mają kamerę. A gdzie prezydent? A gdzie prezydent Ciasto? Prezydent Ciasto? Zapraszam do przodu prezydenta. I nowych radnych. I nowi radni. Jak się czujesz w telewizji? Dla mnie? O, dziękuję.
Ja jak dziecko.
Zaczynamy, Marek.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich mieszkańców miasta obecnych tutaj na Starym Mieście, jak również przed telewizorami. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj na podsumowaniu kampanii wyborczej Komitetu Wyborczego Wyborców Rafała Zwolaka. Jesteśmy na ostatniej prostej, kampania dobiega końca. Była to kampania bardzo trudna, prowadzona z trudnym przeciwnikiem, obecnym prezydentem miasta. Kampania, która była prowadzona z ogromną determinacją. Spotykaliśmy się z wieloma mieszkańcami.
Kampania nie zawsze prowadzona w sposób czysty. Zaangażowana była cała administracja miasta, spółki miejskie, które po prostu wykorzystywały majątek miasta. Wspomnę tutaj o MZK, gdzie wyświetlano spoty, obklejano autobusy. Prezesi spółek na swoich forach internetowych prowadzili agitację, jak również w zakładach pracy. Pojawiało się wiele nieprawdziwych informacji szkalujące naszego kandydata Rafała Zwolaka. Szanowni Państwo, mimo tych wszelkich trudności staraliśmy się prowadzić kampanię bardzo sumienną i czystą. Były sytuacje, gdzie musieliśmy również spotykać się z panem prezydentem na ławach sądowych. Oczywiście, tak jak mówię, prawda zawsze zwycięża i również tutaj ten proces pozytywnie się zakończył. Pan prezydent przed drugą turą przeobraża się jak kameleon, zmienia barwy partyjne, także również rozważaliśmy wniesienie w dniu dzisiejszym pozwu sądowego, ale zrezygnowaliśmy. Nie będziemy walczyć bronią, którą walczy obecny pan prezydent. Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie podziękować wszystkim tutaj obecnym, wszystkim mieszkańcom za wsparcie, które udzieliliście nas w ostatnich tygodniach. Miłe słowa, które słyszeliśmy na ulicach i chciałbym serdecznie zaprosić 21 do urn wyborczych, żeby wybrać prezydenta miasta. W tej chwili bardzo proszę o zabranie głosu kandydata na prezydenta miasta Zamość, pana Rafała Zwolaka. Dziękuję.
Witam Państwa, bardzo dziękujemy za przybycie. Chcielibyśmy mieszkańcom Zamościa przedstawić jeszcze kilka informacji. Przede wszystkim, Szanowni Państwo, bardzo chciałem podziękować wszystkim mieszkańcom Zamościa, tym, którzy włączyli się do kampanii. To były naprawdę miłe chwile, ponieważ gdziekolwiek się nie pojawialiśmy, były uśmiechy, były kciuki podniesione do góry, były rozmowy dosyć długie. Mieszkańcy pytali o program, ale nigdy nie zdarzyło się nam jakichś nieprzyjemnych sytuacji ze strony mieszkańców Zamościa.
Chciałbym również podziękować wszystkim osobom, które dzisiaj tutaj przyszły. Szanowni Państwo, to jest ich zasługa. Ten wynik wyborczy w pierwszej turze to jest zasługa właśnie tych ludzi, którzy stanęli ze mną, uwierzyli we mnie, uwierzyli w ten nasz program i uwierzyli, że Zamość może być innym, lepszym miastem. Szanowni Państwo, ten program pisaliśmy przez 3 miesiące. On był podany pod konsultacje społeczne i znalazły się w nim marzenia mieszkańców Zamościa. Dzisiaj, widzicie Państwo, mamy takie pudełko, do którego będziemy te marzenia wrzucać i za chwilę to się stanie, ale zanim to się stanie, ja bym poprosił jeszcze o zabranie głosu mojego komitetu honorowego, bo nie mieliście Państwo poznać wszystkich. Jest pan doktor Maciej Jedliński. Zapraszam, panie doktorze. I bardzo dziękuję za poparcie i parę słów od doktora.
<laughs> Parę słów. Witam Państwa zgromadzonych. Nazywam się Maciej Jedliński, jestem lekarzem, specjalistą chirurgii naczyń, jestem też przedstawicielem Izby Lekarskiej tutaj na naszą delegaturę. Proszę Państwa, co mogę powiedzieć? Chciałem taką, można o Rafale bardzo wiele rzeczy mówić. Ja osobiście Rafała poznałem parę miesięcy temu. Wcześniej obserwowałem jego działalność przez bardzo długi czas, przede wszystkim jego działalność charytatywną. I tym mnie ten człowiek urzekł, że wyszedł do ludzi, że potrafi pomagać i sprawy ludzkie nie są mu obce. I to jest niesamowita rzecz wśród dzisiejszych polityków, że on działa. Nie zbiera pieniądze, nie mówi, ale działa. Ja mam osobiście, muszę mu podziękować w imieniu społeczności medycznej Zamościa. Pamiętacie Państwo niedawną pandemię, kiedy brakowało wszystkiego. W naszych szpitalach również brakowało maseczek, podstawowego sprzętu ochronnego dla nas, dla medyków. I wtedy Rafał razem z ludźmi, bo nie Rafał to sam zrobił, tylko ludzie, którzy poszli za nim jako za liderem, wykonał dla nas maseczki jednorazowe. To były proste maseczki, ale to były jedyne tak naprawdę sprzęt ochronny, który wtedy posiadaliśmy. Później pojawiły się przyłbice, które Rafał wiem, że godzinami tam składał i mocował się z nimi. Ja muszę wam powiedzieć, że taką przyłbicę zatrzymałem, mam ją, szkoda, że jej nie wziąłem dzisiaj ze sobą. Ona leży u mnie w szafce, ona nie spełnia już swojej roli i mam nadzieję, że nigdy nie spełni, ale jest to taki symbol, że ktoś wtedy o nas zadbał, o nas medyków, żebyśmy mogli o was zadbać. I taką osobą był Rafał i ludzie z nim związani. I dlatego no, nie wyobrażam sobie, że nie mógłbym poprzeć takiego kandydata, tak świetnego kandydata. Czasami słyszę od ludzi, że Rafał jest za dobry. Słuchajcie ludzie, jak może być polityk za dobry? Może właśnie powinniśmy mieć samych dobrych polityków, ludzi takich, którzy wyjdą do drugiego człowieka, którzy pochylą się nad nim i mu pomogą. I taką osobą jest Rafał. Mam nadzieję, że od poniedziałku będziemy mogli mówić, panie prezydencie. <laughs> Także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
Bardzo dziękuję za taki głos wsparcia pana doktora. Czy ktoś z komitetu jeszcze chce zabrać głos? Pan prezydent Ciasto. Tak? <laughs>
My jesteśmy tutaj w przeddzień, w zasadzie można powiedzieć, najważniejszej chwili dla naszego miasta, tak ważnej. I proszę w imieniu Rafała, ale w imieniu swoim i mieszkańców, tych, którzy chcą, aby w naszym mieście coś się zmieniło, aby było troszkę lepiej. A Rafał, <clears throat> jestem tego pewien, jest gwarantem tego, że nie będzie myślał o sobie i o swojej grupie. Będzie myślał o wszystkich mieszkańcach, bo to jest jego ogromny atut. Przez tyle lat potrafił pracować dla innych. Rafał, trzymamy i będziemy trzymać do końca za twój sukces i za powodzenie później. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Proszę Państwa, uważam, że tak jak powiedziałem na pierwszym spotkaniu naszym, że najważniejsze w życiu społecznym, w życiu publicznym jest wiarygodność. Obserwuję tyle lat samorząd zamojski, od 90 roku, od pierwszej kadencji nowego samorządu. I naprawdę niewielu ludzi było tak wiarygodnych jak pan Rafał. I życzę, żeby taki został, <laughs> żeby się nie zmieniał, bo władza zmienia ludzi i mieliśmy ostatnio jasne dowody tego, jak władza może zmienić charakter, jak podejście do ludzi, do społeczności lokalnej, do radnych. To się nie może powtórzyć po prostu. Musimy zmienić ten stan, żeby wróciła normalność, ale normalność podyktowana pasją miłości do miasta. I tego życzę.
Dziękuję. Bardzo dziękuję prezydentowi. Szanowni Państwo, w programie obiecywaliśmy mieszkańcom miasta takie miasto, z którego mieszkańcy nie będą musieli uciekać. A jeżeli zechcą, a są tacy, którzy obserwują i chcą wrócić, to my będziemy robili wszystko, żeby stworzyć tutaj miejsca pracy i robić tanie mieszkania. Szanowni Państwo, również to, co wielokrotnie powtarzałem, prezydent Marcin Zamoyski postawił na turystykę kilkanaście lat temu. Wydaliśmy kilkaset milionów, aby to było marzenie prezydenta Zamoyskiego, aby to miasto <clears throat> było takie jak dawniej. I szanowni Państwo, to się udało. I dzięki temu mamy olbrzymi wzrost turystyki. Mówiłem to, ale to jest ważne, więc powtórzę. Ogród zoologiczny odwiedzało Około 20 tysięcy turystów w tej chwili mamy razy 10. Ale jak rozmawiam z przewodnikami, to mówią, że ta turystyka w tej chwili spada. Więc to będzie też priorytet dla nowego prezydenta i duże wyzwanie. Turyści chcą nowych rzeczy. Mówiłem o termach zamojskich, jest to naprawdę duża szansa dla Zamościa. Mówiłem o współpracy z gminami, gmina Krasnobród i inne, Susiec, Majdan Sopocki, tu gdzie turyści jeżdżą na Roztocze. Ale dlaczego nie może być centrum wypadowym? Przecież tutaj tak naprawdę tutaj może się kręcić to wszystko. Turystę musimy zatrzymać na dłużej niż jedną noc, na dwie, na trzy noce. Wtedy zarobią nasze restauracje, nasze hotele. I tak, szanowni państwo, ja, jeżeli wygram te wybory, takie miasto wam obiecuję. A przede wszystkim, podkreślałem to już nieraz, obiecuję państwu Zamość uczciwy. Jeżeli ja zostanę prezydentem, to możecie być państwo pewni, że Zamość będzie uczciwym miastem. Dziękuję. I teraz, szanowni państwo, to, o czym mówiłem na początku, Zamość moich marzeń, to są marzenia nie moje, nie moich kandydatów do Rady Miasta i tych radnych, którzy już zostali przez was wybrani, ale to są marzenia wszystkich mieszkańców Zamościa. I mam te marzenia, jak prosiłbym teraz radnych i te osoby, które mają te kartki, o podchodzenie i przeczytamy. Zapraszam.
Z odpowiednią dla rozwijającego się miasta ilością miejsc w żłobkach i przedszkolach.
Gdzie łatwo można dostać dobrą pracę.
Darmowa komunikacja.
Ja mam dwa. Fantastyczny, czysty i cudowny, ale tylko dzięki Rafałowi. Czysty, bogaty i idealny.
Zamość zielony, pełen zielników i drzew.
Zamość bezpieczny i monitorowany.
Zamość wrażliwy na potrzeby mieszkańców.
A ja marzę, by Zamość lśnił perłą renesansu, prawdziwą perłą, a nie ginął w mrokach ciemnogrodu. I mam nadzieję, że pan prezydent to zrealizuje.
Dziękuję.
Żeby każdy mieszkaniec był szczęśliwy. Miejmy nadzieję.
Miasto rozwijające się gospodarczo.
Zamość czysty i zadbany.
Zamość jest jednym z najlepszych produktów turystycznych w Polsce, ale trzeba wzbogacić jego atrakcyjność o inne formy kultury, nie tylko rynek wielki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Zamość moich marzeń to Zamość transparentny i uczciwie zarządzany.
Zamość wspierający realne potrzeby seniorów.
Wspierający kluby sportowe. I wszystko. I jeszcze o zabranie głosu proszę Adama.
Kłaniam się, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, kończy się bardzo dobra, właściwie najlepsza kampania wyborcza najlepszego na dzisiejsze czasy kandydata na prezydenta miasta Zamościa. Padło takie słowo wcześniej, że to będzie dobry polityk, ale chyba politykował Rafał Zwolak jako prezydent będzie mało. Będzie najwięcej i najwięcej siły poświęci, pracował dla Zamościan. Będzie w tym mało polityki, wierzę w to, albo wcale, chyba że jakaś niezbędna doza. Natomiast myślę, że Rafał, a znam go od tej strony doskonale, będzie przede wszystkim służył Zamościowi i Zamościanom i Zamościankom. Wiele metafor padło tutaj podczas tej kampanii wyborczej. Wiemy już o Rafale bardzo dużo. Wiemy, jakim jest wspaniałym społecznikiem, jakim jest wrażliwy na krzywdę i potrzeby ludzi. Wszystko to padło i nie ma już sensu tego w tej chwili przy końcu powtarzać. Ja użyję tylko jeszcze takiej metafory, która teraz, kiedy tu stoję, nasunęła mi się, proszę Państwa. Otóż Rafał zdecydowanie jest po jasnej stronie mocy. I skoro jest po jasnej stronie mocy, <laughs> to wypada powiedzieć jeszcze językiem Gwiezdnych Wojen. Rafale, niech moc będzie z tobą.
Dziękuję. Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos? Nie ma. W niedzielę. Szanowni Państwo, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Ta skrzynka to pudło marzeń, które widzicie, to nie są puste marzenia. My zabieramy się, jeżeli ja wygram wybory, to my zabieramy się już w poniedziałek do pracy. <laughs> Szanowni Państwo, oczywiście zapraszam wszystkich mieszkańców Zamościa do głosowania na mnie, nawet tych, którzy może zmienili zdanie. Ja ich przekonałem i zapraszam i do zobaczenia w innym świecie już w poniedziałek. Dziękuję bardzo.
Bardzo, naprawdę bardzo, bardzo Wam dziękuję, bo to dzięki Wam udało się zrobić taki wynik i ja wierzę, że powtórzymy to w niedzielę, a nawet go polepszymy. <laughs> A pudło zabieram. <laughs> No to.